Hello, you.
Hej, na wstępie powiem, że materiał będzie spoilerowy do całego serialu, więc zapraszam, kiedy już obejrzysz włącznie z sezonem piątym lub zostań, jeśli nie straszne ci są spoilery. Odpowiadając od razu na pytanie z tytułu, czy sezon piąty You dobrze domyka historię Joe? Moja odpowiedź to i tak, i nie. Mówiąc spoilerowo i bez ogródek, finał jest taki, że ostatecznie Joe zostaje skazany na więzienie za zabójstwo Love i Beck. I tutaj również, tak jak w prawdziwym życiu, w rzeczywistości seryjnych morderców, nie zostają mu udowodnione wszystkie zbrodnie i nie za wszystkie zostaje skazany. Tak jak u Joe nie udowodnili mu chociażby zabójstwa Rona, czyli tego przemocowego sąsiada z pierwszego sezonu, czy Benjiego, a nawet chyba byłego męża Marianne. Skupiono się tutaj raczej na kobietach, dlatego że ich ciała zostały odnalezione. Oglądając kolejne sezony You, sama zastanawiałam się, jaki finał będzie najlepszy dla tak zepsutego człowieka jak Joe. I myślałam wtedy, że będzie to śmierć, do czego skłaniało mnie też pewne anime, gdzie główny bohater też popełniał wiele niemoralnych czynów. Ale kiedy już dotarłam do faktycznego finału You, gdzie Joe sam prosił, żeby go zastrzelono, dotarło do mnie, że śmierć to nie byłoby dobre rozwiązanie z dwóch powodów. Po pierwsze, śmierć byłaby zbyt szybka, taka kara tu i teraz. A po drugie, dodałaby tej postaci zbytniej romantyczności, zbyt romantycznie i tak książkowo by kończyła jego historię, jeśli wiecie, co mam na myśli. A jednak skazanie na więzienie, w którym spędzi resztę swoich dni, jest dużo bardziej takie przyziemne, szare i samotne, jak on sam to określił w jednych ze swoich ostatnich słów. I skoro tę część finału uważam za względnie udaną, co w takim razie przechyla szalę na tę niekorzystną stronę? Jedną z nich jest nowy główny obiekt zainteresowania Joe w tym sezonie, czyli Bronte slash Louise. Widząc nową kobiecą postać na plakacie jeszcze przed premierą tego piątego sezonu, zastanawiałam się, jaka ona będzie, co będzie w niej takiego charakterystycznego, żeby dać ją jako nowy obiekt zainteresowania dla głównego bohatera, ale żeby jednak był w niej jakiś twist. W końcu twórcy zawsze stawiali na zwroty akcji i różne charakterystyczne wątki i wydarzenia, dzięki czemu ten serial bardzo sprawnie się ogląda. Chociażby jego obiekt westchnień z drugiego sezonu, czyli Love, okazała się być mordującą tak jak on socjopatką, co jak się później o dziwo okazało, wcale nie przypadło mu do gustu. I właśnie Love była najbardziej charakterystyczną z kobiet, którymi zainteresował się Joe, która grana jest przez Victorię Pedretti, którą uwielbiam. Jednak wszystkie jego kobiety charakteryzowało to, jak było to określane właśnie w piątym sezonie, że są zranionymi ptaszkami, które Joe musi uratować przed złym światem. A więc mamy pierwszy sezon, który w swojej konstrukcji, wiadomo, ma różne zwroty akcji, ale jest dosyć taki prosty i niezbyt odkrywczy, ale to dlatego, że jest po prostu no, pierwszym sezonem i wstępem do historii Joe. Więc mamy tam jeszcze zwykłe życie Joe i Dosyć zwykłą, ale jednak momentami charakterną Beck. Potem mamy sezon drugi, w którym Joe przeprowadza się do Los Angeles i poznaje już wcześniej przeze mnie wspomnianą Love, pochodzącą z bogatej i znanej rodziny, która okazuje się być dużo bardziej podobna do Joe, niż on sam by przypuszczał. Potem mamy sezon trzeci, gdzie razem przenoszą się na bogate przedmieścia, gdzie możemy obserwować, jak ścierają się te dwa żywioły, czyli Love i Joe, a także to, jako partnerzy w zbrodni muszą ukrywać się przed swoimi sąsiadami i generalnie otaczającymi ich ludźmi. Jest to sezon, w którym niejednokrotnie Joe w kontraście do Love powtarzał sobie w głowie, że chce się zmienić, chce porzucić tego dawnego siebie, tego mrocznego, chce zerwać ze starymi schematami, właśnie między innymi, no głównie, znaczy dla swojej rodziny, którą Love też jest, bo jest jego żoną, ale głównie dla swojego syna Henry'ego. Potem sezon czwarty, gdzie Joe przeprowadza się do Londynu, zmienia tożsamość, znowu wkręca się w bogate i uprzywilejowane towarzystwo, gdzie poznaje swoją kolejną wybrankę Kate i przeżywa rozdwojenie osobowości, który dzieli się właśnie na tego głównego Joe i na tę jego właśnie mroczną, morderczą stronę, którą do tej pory starał się tak spychać. I to wszystko zmierzało do tego, by w finale czwartego sezonu Joe zaakceptował tę swoją mroczną stronę, przestał się jej wypierać, zintegrował swoje te dwie osobowości, powiedzmy, i stał się takim pełnym sobą. No i wracając do tematu głównej wybranki jego serca piątego sezonu, czyli Louise slash Bronte. Tak jak właśnie zastanawiałam się, jaki to twist mogą z jej postacią zaserwować nam twórcy, tak właśnie okazało się, że Bronte tak naprawdę już wcześniej znała Joe, domyślała się, jakie zbrodnie popełnił i specjalnie weszła z nim w relację po to, żeby móc go ostatecznie zdemaskować przed światem. I ten plot twist sam w sobie mi się podobał, jednak właśnie mój problem zaczyna się w momencie, kiedy okazuje się, że Bronte naprawdę zaczyna coś czuć do Joe. I okej, tak jak na początku jeszcze się usprawiedliwiała, że w sumie to oni nie mają dowodów, że on cokolwiek zrobił i że może niesłusznie go oskarżają, tak po tym jak zobaczyła, jak Joe dosłownie morduje jej kolegę Claytona, a mimo to nadal stała, stawała po stronie Joe, no to dla mnie to już było to trochę za wiele, nie siadło mi to kompletnie i to, że dopiero Marianne musiała przemówić jej do rozsądku, nie powiem, żeby to podniosło postać Louise slash Bronte w moich oczach. I ja rozumiem, że psychologicznie to, jak została poprowadzona Bronte, ma sens, że poznała mężczyznę, wydawało jej się, że właśnie poznaje go jeszcze lepiej, nabiera wątpliwości do swoich wcześniejszych przekonań na jego temat, a potem nawet jak już zobaczyła, że morduje jej kolegę, ale wciąż go chciała usprawiedliwiać, ponieważ jako właśnie taka romantyczna książkoholiczka y, chciała przeżyć ten swój romans, nawet właśnie tak symbolicznie odgradzając y, się imieniem, zmieniając go z Louise na Bronte. Ale właśnie to, w jakim kierunku poszła ta postać, mi się nie podobało i wolałabym, żeby ona była wyrachowana w stosunku do Joe od początku do końca, właśnie z tą demaskacją go jako seryjnego mordercę. I ja naprawdę rozumiem, że Joe jako psychopatyczny seryjny morderca jest w stanie tak manipulować i uwodzić kobiety, że nawet te, które poznały jego ciemniejszą stronę, jak Love czy Kate, nadal są w stanie żywić do niego ciepłe uczucia i wchodzić z nim w związek. Ale chyba po prostu już nie potrzebowałam widzieć, jak kolejna kobieta odgrywa z nim ten sam schemat, ten sam teatrzyk i chyba chciałam właśnie, no właśnie, żeby tutaj ten plot twist też tak dociągnąć jeszcze dalej. Po prostu reasumując trochę, nie uważam, żeby Bronte swoim charakterem i generalnie tym, jaki vibe wnosiła, żeby zasługiwała na to, żeby być tą finałową, ostatnią kobietą Joe właśnie z ostatniego sezonu, która na dodatek ma z nim tę finalną konfrontację. Wiadomo, wyróżniało ją od wcześniejszych jego dziewczyn to, że Joe naprawdę jej uwierzył, że ona akceptuje tę jego mroczną stronę, w przeciwieństwie chociażby do Kate, która właśnie w tym piątym sezonie zaczęła nabierać coraz więcej obiekcji do jego osoby, zadając mu chociażby pytanie, dlaczego on nie przeżywa tego wszystkiego, co się dzieje, tak jak ona. Dlaczego jest taki spokojny? No ale po prostu wciąż, to jest kwestia gustu, Bronte jako ta final girl mi nie leży i, i tyle. No i odnośnie finalnej konfrontacji między nimi. No raczej mało kto lubi zabiegi, jakie zostały tu zastosowane. Mianowicie to, że Bronte jakby generalnie już od początku jest na gorszej pozycji od Joe, ponieważ ona jest drobną kobietą, a on mężczyzną. Na dodatek ona została postrzelona gdzieś w bok, ma skręconą kostkę, Joe ją podtopił, a tak naprawdę wyglądała, jakby wręcz utopił, po czym ona magicznie się respi naprzeciwko niego w lesie i wymierza do niego broń. I to samo dotyczy Kate, która została też postrzelona w bok, dostała młotkiem w głowę, leżała później w piwnicy pośród ognia i dymu nie wiadomo jak długo, a ostatecznie, gdzie ja też byłam pewna, że ona umarła, no bo kto by to przeżył, a też właśnie tak poetycko mógł wyglądać ten jej koniec. Po czym okazało się, że w sumie wyszła z tego bez większego szwanku, jakieś tam tylko blizny na ręce jej zostały. Po prostu wyznaję taką zasadę, że jako twórca, kiedy nie chcesz, żeby jakaś twoja postać umarła, to nie doprowadzaj jej do tak tragicznie, skrajnie złego stanu, że potem widz czy czytelnik nie może uwierzyć w to, że ta postać była w stanie to przeżyć. No i w ogóle dosyć kulejący wydawał się ten plan Bronte w stosunku do Joe, ten finalny już w ostatnim odcinku, że postanowiła skonfrontować się z nim dopiero jak będą sam na sam, na jakimś odludziu i nie wiem, czy ona naprawdę myślała, że ma z nim szansę w jakiejś konfrontacji, tym bardziej, że ona dosłownie wyciągnęła broń, kiedy on się praktycznie w nią wtulał, więc był bardzo blisko niej i miała szczęście, że on się odsunął, a nie od razu jakoś ją zaatakował. Ja wiem, że to ona trzymała w tej sytuacji broń, ale jednak no Joe jest mocno zaburzoną osobą, nigdy nie wiadomo, co takiemu komuś przyjdzie do głowy, więc jakby ten jej plan też był mocno średni. Ostatecznie też Nie, nie uzyskała od niego nie wiadomo jakich odpowiedzi, jakich oczekiwała, z tego co pamiętam, więc no Bronte też mogła trochę lepiej rozkminić swój plan. O, ale na przykład podobało mi się, jak y, w pewnym momencie różne postacie z poprzednich sezonów zaczęły na TikToku zabierać głos w sprawie Joe i obciążać go coraz to nowymi zarzutami. Troszkę Joe wtedy mógł odczuć negatywne konsekwencje wkupienia się w bogatą i znaną rodzinę, gdzie on też przez to stał się osobą publiczną. Bo do tej pory udało mu się to wszystko tak zawsze zachachmęcać, że w sumie raczej korzystał tylko na wpływach i pieniądzach tych bogatych rodzin, najpierw Queenów, potem właśnie Lockwoodów, a tutaj w końcu mógł odczuć na swojej skórze, jak to jest być rozpoznawalnym, kiedy właśnie wszyscy na ciebie patrzą, wszyscy cię znają, a zaczynają na ciebie spływać pod hashtagiem właśnie tak mocne zarzuty. Można powiedzieć, że jego sława go przegoniła. I zastanawiam się, na ile ten sezon w sumie był potrzebny. Bronte dała niby Joe ułudę tego, że ona go naprawdę rozumie i zna, ale wcześniejsze partnerki też początkowo dawały mu takie uczucia. A Joe po raz kolejny mordujący bogaczy i patrzący, jak powoli jego aktualna partnerka się od niego oddala, no też nie jest w konstrukcji sezonów tego serialu niczym odkrywczym. Więc można powiedzieć, że ten sezon odtwarza cykl z wcześniejszych sezonów, czyli Joe zaczyna zauważać, że coraz bardziej oddala się od swojej aktualnej partnerki, wpada w ramiona nowej i łudzi się, że ta już jest inna, ta naprawdę go zna i rozumie, no a potem wiadomo, że znowu to zmierza w niewłaściwą stronę. Tylko z tą różnicą, że w tym sezonie już Joe nie neguje tej swojej mrocznej strony i właśnie szuka takiej partnerki, która naprawdę zaakceptuje tę jego yy, mroczną, czarną stronę i właśnie z pozoru wydaje się być taka Bronte. Warto też w konstrukcji całego serialu zwrócić uwagę na to, jak my, widzowie, postrzegamy Joe. Niby widzimy te wszystkie okropne rzeczy, których się dopuszcza, ale na pewno nieraz to właśnie jemu się kibicowało, kiedy był w trakcie konfrontacji z jakąś inną postacią. I w sumie to nie jest dziwne, zważywszy na to, jak mnóstwo bohaterów jest portretowanych w tym serialu, a może to właśnie tylko Joe ich tak postrzega? I wiadomo, że psychopaci tacy jak Joe są czarujący, potrafią wejść w odpowiednie role, żeby się przypasować do grupy, ale mimo wszystko na pozór wydaje się to dosyć absurdalne, że bardziej kibicuje się seryjnemu mordercy, nawet jeśli jest głównym bohaterem, niż mimo wszystko mniej zepsutym i złym od niego ludziom. Nie wiem, jak na przykład jakieś puste influencerki, czy jacyś rozpieszczeni bogacze. Niejednokrotnie jest tak, że Joe punktuje w swoich myślach czyjeś słowa lub zachowanie, przez co na tle tych osób to on wydaje się być tym normalnym. Myślę, że w jego przypadku jak najbardziej możemy powiedzieć, że jest on niewiarygodnym narratorem, przez którego filtr my jako widzowie widzimy i chłoniemy tę historię i przez co właśnie ona jest mocno zaburzona, może być mocno zaburzona. Gdzie no właśnie mnóstwo osób wypada dużo gorzej albo po prostu bardziej wkurzająco niż nasz dosłownie seryjny morderca.
Tym bardziej, jeśli usprawiedliwi się to tym, że on mnóstwo swoich czynów popełnia właśnie z miłości i zaangażowania, a inni ludzie dla sławy i pieniędzy. Wiadomo, taka zaburzona narracja y, może dodawać komediowego smaczku niektórym scenom, uwypuklać taki absurd, który jest widoczny na przykład w jednej z moich ulubionych takich komediowych scenek z pierwszego sezonu, kiedy Beck wyjechała z Peach do jej tego domku w lesie i brała kąpiel i Peach ją podglądała, a je podglądał Joe i, pomy- i stwierdził w myślach, że o, Beck, ktoś cię stalkuje. Oczywiście nie mając w ogóle na myśli siebie. Jednak właśnie myślę, że warto przy oglądaniu tego serialu pamiętać, że jego narracja jest przepuszczona przez filtr yy, głównego bohatera, czyli mocno zaburzonej osoby. Zwłaszcza że w piątym sezonie wprost jest rozmowa między Joe a Bronte, gdzie ona go pyta, czy zabił kogoś niewinnego i Joe na to jej odpowiada, że nie. I w sumie powiedział prawdę, bo z jego zaburzonej perspektywy on nie zabił nikogo niewinnego. Nieważne, czy to był właśnie jego przemocowy, znęcający się nad swoją rodziną sąsiad, czy jego ukochana, która śmiała mu się postawić lub wyłamać z jakichś jego schematów idealnej, kochającej partnerki i śmiała nie być mu wdzięczna za tą całą brudną robotę, którą dla niej wykonał. Oczywiście bez jej wiedzy. Tak jak właśnie w tym sezonie powiedziała mu Maddie, kuzynka Kate, ty zawsze masz dobry powód. I to jest właśnie clue jego działań. To zawsze inni są źli, zagrażają jemu lub jego partnerce, więc trzeba ich wyeliminować. Oni go czymś sprowokowali, on jedynie wykonał akcję, ale ostatecznie to jest ich wina. Z jednej strony on czuł, że musi zabijać, żeby zasłużyć na miłość danej partnerki. Jednocześnie dosyć łatwo można było przebić tę bańkę idealnej według niego partnerki, by samej zasłużyć na śmierć. Bo Joe nie zakochiwał się w osobie, tylko w swojej wizji tej osoby. I jasne, generalnie tak właśnie się mówi, że ogólnie ludzie nie zakochują się w ludziach jako w ludziach, tylko w jakichś swoich wyimaginowanych w głowie wersjach tych osób. Tylko wiadomo, że Joe podkręcał to do maksimum. I tak jak on czuł, że musi się postarać, żeby zasłużyć na czyjąś miłość, tak samo boleśnie egzekwował, kiedy ktoś wyłamywał się z jego standardów. On się mógł łudzić i szukać i mieć nadzieję, że w końcu znajdzie tę idealną partnerkę. I właśnie najpierw miała to być Beck, potem Love, potem Marianne, potem Kate, ostatecznie Bronte. Ale nie oszukujmy się, że tak by się nie stało. No bo pomijając, że jego potencjalna partnerka miałaby naprawdę dużo do zaakceptowania w związku z jego osobą i tym i czynami, które popełniał w życiu, ale wciąż byłaby tylko sobą, człowiekiem, ze wszystkimi swoimi wadami i zaletami. I na pewno w końcu pojawiłaby się jakaś rysa, jakieś pęknięcie, które właśnie przebiłoby tę banieczkę idealnej kobiety, idealnej partnerki, idealnej relacji z Joe. I Joe w kółko by powtarzał ten swój cykl y, obsesji, miłości i rozczarowania. I tkwiłby w nim. No bo pomijając to, jak bardzo zaburzoną on y, osobą jest, Ale generalnie też świat działa tak, że jeśli ciągle ponosisz porażki na jakimś polu, tak jak tutaj na przykład w relacjach, to istnieje duża szansa, że to właśnie nie ze światem zewnętrznym jest coś nie tak, yy, tylko właśnie z tobą. I może właśnie to jest czas, żeby popracować nad sobą, na przykład na terapii. Nie chcę, żeby pejoratywnie wybrzmiało to, że z tobą jest coś nie tak. Chodziło mi po prostu o to, że to w tobie może tkwić głównie problem, na przykład właśnie to, jakim schematem dobiera się partnera czy partnerkę życiowego. Tylko że no właśnie, tutaj też chodzi o to, że osoba musi chcieć nad sobą pracować, a Joe takich chęci nie wykazywał, na pewno już nie na etapie y, finałowego sezonu. A Joe po prostu zaakceptował swoją mroczną stronę, jolo, taki jestem, i szukał partnerki, która po prostu zaakceptuje nawet tę jego ciemną stronę. Podsumowując, naprawdę lubię ogólnie ten serial. E, za te wszystkie pomysły na wątki, za te wszystkie zwroty akcji, przez co ten serial naprawdę tak sprawnie się ogląda. Wiadomo, niejednokrotnie trzeba zawiesić niewiarę odnośnie poczynań Joe, czy jak mu się obronną ręką udawało wychodzić z różnych sytuacji, ale nie zmienia to faktu, że właśnie jako taki serial do odpalenia na Netflixie, no to przyjemnie i sprawnie się go ogląda. I pasuje mi to, jak finalnie właśnie skończył Joe, czyli w więzieniu, ale tak jak już wcześniej mówiłam, nie do końca podoba mi się sposób, w jaki do tego doprowadzono. Aczkolwiek sojusz Kate, Nadii i Marianne na plus i odcięcie się syna od Joe, zważywszy na to, jak Joe zależało na Henrym i jak był emocjonalnie z nim związany. Love, kiedy umierała, powiedziała do Joe, że ich syn będzie wiedział, czym jesteś. I faktycznie poniekąd tak Henry kończy ich relację, mówiąc, jesteś potworem. I tak jak ubolewam, jak mało ogólnie w porównaniu do innych wcześniejszych jego partnerek była wspominana Love, mimo że dosłownie jest też matką jego syna, ale cieszę się jako taka klamra kompozycyjna, że wszystko zaczęło się od Beck i na Beck poniekąd się skończyło. No dobrze, dotarliśmy do końca tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Możecie w komentarzach pisać swoje odczucia odnośnie właśnie piątego sezonu You, ale też może całego serialu, jak go oceniacie. I zapraszam jeszcze na mojego Instagrama. I to by było na tyle. Dziękuję i do zobaczenia do następnego filmu.